Cześć, w tym nagraniu zobaczysz mój pojedynek z Hikaru, a później jego analizę, ponieważ partia była bardzo, bardzo ciekawa. O, proszę Państwa! Kolejny pojedynek w mojej karierze z potężnym Hikaru Nakamurą. Kurde, no i... Dobra, zagram główny wariant, chociaż zapewne jego przygotowanie jest to milion posunięć dłuższe od mojego, ale spróbuję. Zrobię co w mojej mocy, żeby tutaj coś z tego wyszło dobrego. Dobra, lecę A cztery agresywnie. Goniec A trzy, klasycznie. F trzy teraz już muszę, żeby G cztery nie było. Kurde, on to wszystko zna na wylot. Ale dobra, no lecimy, co, co poradzisz. Dobra, jakaś bitka D sześć? Z tym Hikaru to nigdy nie wiadomo, czy on ma to wszystko policzone, czy coś odwala, jakieś farmazony. Dobra, co tu zrobić, co tu zrobić? Nie wiem, czy to dobre, ale się dowiemy, czy to dobre, widzowie, się dowiemy. Bo chcę jakoś tu otworzyć. A może... Chcę tutaj jakoś, wiecie, coś takiego. Aha, że zbije i szach jest, kurczę, no tego, tego nie przewidziałem niestety. To chyba wiąże się to po prostu ze stratą pionka najzwyklejszą. No dobra, pionek w T czy we w T, nie będziemy się przejmowali. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Not right move. No kurde, no co mogę powiedzieć, no on... Specjalista od Kida. Swego czasu to jego główna broń na D cztery była. Dobra, nie wiem, coś takiego, jakiś wjazd na E sześć, coś, coś tu pokręcimy. Dobra, próbujemy, próbujemy. Może się coś z tego urodzi tutaj przy dobrych wiatrach. Orety. Wyczuwam tarapaty. Rety, co ja mam grać? Wieża F dwa? To już konie cztery wchodzi. Dobra, to tu zagram? Tak w akcie desperacji trochę? I po wieża G dwa odejdę. I po linii H próbuję kontrować. A ten o tak o po prostu. Wieża H pięć? Coś, coś, coś takiego?
No dobra, bo grozi jakiś szach z odsłony. To chyba jedyne w ogóle. No czuję się tutaj dojechany. Nigdy nie wiadomo, czy on zagrał idiotycznie, czy, czy to jak, jak, jakiś trik. Nie wiem, taka próba? Dobra, ostatnia próba, widzowie. Ostatnia próba zakręcenia Hikaru. A, i teraz już się zasłoni? No dobra, i tak mam jedenaście sekund, więc tak czy siak przegrywam, ale... A, już flaguje mnie. Czyli coś tu jest niedobrze. No dobra, przegrano. Aj, kurde, no spróbowałem, próbowałem ile mogłem, próbowałem ile mogłem, ale lepszy. Cóż, z Hikaru to jest ten problem, że on po pierwsze jest bardzo silnym zawodnikiem, ale po drugie jest bardzo szybkim zawodnikiem, więc zazwyczaj i w jednym, i w drugim aspekcie mocno odstaje w tych pojedynkach. No więc zobaczmy, co się tutaj wydarzyło. Poszła obrona królewsko-indyjska, którą Nakamura stosuje od początku swojej kariery, także w tym to doświadczenie ma przeogromne. I ja zdecydowałem się zagrać wariant, który najlepiej znam, czyli klasyczny. Poszło tutaj goniec E dwa, ja zrobiłem roszadkę. No i tutaj mamy tę klasyczną sytuację właśnie z obrony królewsko-indyjskiej, czyli czarny będzie tutaj jechał na mnie na skrzydle królewskim, no a ja za ten czas muszę gdzieś tam go dopaść na skrzydle hetmańskim. I ogólna zasada jest taka, że atak białego jest szybszy w zdecydowanej większości wariantów, w zdecydowanej większości przypadków, natomiast czarny atakuje na króla, więc często dochodzi do takiej sytuacji, że ja tam zgarnę jakiś materiał, ale za to czarny ma jakieś groźby matowe, więc wtedy trzeba się perfekcyjnie białymi bronić. No więc tutaj poszło tak klasycznie, czyli Rajdy pionkowe z jednej i z drugiej strony. Ja goniec A trzy, żeby pionka C pięć pobronić. No i teraz blokuję oczywiście, żeby on tutaj G cztery F trzy nie wrzucił. No i teraz zdecydowałem się finalnie zagrać do B pięć. No i widać, że teraz presja na punkt D sześć jest bardzo solidna, bo tutaj atakuje aż trzykrotnie, a przeciwnik broni zaledwie dwa razy. Więc tutaj Nakamura zdecydował się wybić, ja odbiłem gońcem, no i wieża poszła na F siedem. Ta wieża się bardzo tutaj przydaje, bo i na C siedem broni, a też czasem może wejść tutaj na D siedem. Ja zagrałem D sześć, czyli idąc tym tokiem rozumowania, że lecę do ataku jak najszybciej, zanim tutaj czarny coś będzie rozkręcał z drugiej strony szachownicy. Chociaż z obiektywnego punktu widzenia wcale nie muszę się jakoś tak bardzo śpieszyć. Przykładowo hetman B trzy jest fajnym ruchem, żeby zwolnić pole dla wieży. Ewentualnie po jakichś wymianach nawet chętnie bym przeszedł do końcówki. No i też ciągle na to D sześć bądź na pionka E pięć się czai. To D sześć jest bardzo ważnym posunięciem, bo jeżeli uda mi się otworzyć i linię C, i linię D, no to wtedy ciężkie figury białego mogą wkraczać do akcji, a przez to czarny nie może się tak łatwo zaangażować w atak na królewskim. Wieża F siedem, no to ja właśnie poleciałem tutaj D sześć, Hikaru prawidłowo zareagował, ponieważ gdyby tutaj wybił, no to od razu pozycja się robi przegrana, bo moje figury tutaj błyskawicznie wkraczają do akcji, zaraz goniec C cztery, no pozycja jest po prostu do poddania, ale właśnie goniec E sześć mu tutaj wszystko pilnuje. Ważne jest, żeby uważać na motywy związane z linią C, ponieważ tutaj przykładowo wybijanie na C siedem, no to byłoby tragiczne, bo tutaj trzy moje figury na jednej linii, więc z taktycznego punktu widzenia się to na sto procent skończy niedobrze. W związku z tym ja zdecydowałem się dalej z pełną agresją skoczek D pięć, czyli tutaj psuję moją strukturę pionową, no bo przeciwnik tutaj może wybić na D pięć i oczywiście wiąże się to też z oddaniem pionka, ale za to białe pola się tutaj osłabiają i mogę ewentualnie nawet kontrować na tym skrzydle królewskim. No i też fajna, fajna placówka na E cztery się pojawia, na przykład gdyby udało się tutaj wrzucić skoczka, więc myślę, że rekompensata za pionka całkiem spoko, ale tutaj się mega dziwna rzecz zadziała, ponieważ on w partii zagrał goniec F osiem. Oczywiście ja teraz nie mogę zbić, bo znowu klasyczny motyw, czyli szach. Często tego króla warto schować na H jeden, a ogólnie rzecz biorąc trzeba po prostu uważać na tego rodzaju motywy, więc tutaj zbić nie mogę i ja zagrałem goniec D trzy. Oczywiście z atakiem na skoczka, po czym on tutaj zbił. I tak No pół sekundy nad tym myślałem, ale stwierdziłem, że to głupie będzie bić na G sześć, bo wieża C siedem i on mi zabierze czarnopolaka. I jakoś tak przeszedłem nad tym do porządku dziennego, w ogóle się nad tym głębiej nie zastanowiłem. Tak z góry założyłem, że to musi być głupie. No co wiadomo, partia na trzy plus zero, więc tutaj te rozmyślania nie są takiej największej jakości. Natomiast to byłoby w porządku, no bo przecież gońcem można odejść i oddać skoczka. I tutaj owszem, z materialnego punktu widzenia cały czas jest dobrze dla Nakamury, to znaczy on ma ten punkcik więcej, ale już mój hetman tutaj wkracza do akcji, no i właściwie można śmiało powiedzieć, że tutaj jest pozamiatane. Także ten wariant byłby świetny dla białego, ale jakoś tak na intuicję oceniłem, że to nie za dobrze. Właśnie nie umiem tego wyważyć w tych partiach z Nakamurą, no bo raz próbowałem tak grać po prostu na intuicję, co mi pierwsze przyjdzie do głowy, no i wtedy mnie ograł po prostu, no bo jego intuicja jest lepsza. No a parę razy próbowałem tak myśleć i robić jak najlepsze ruchy potrafię, a wtedy przez czas przegrywałem, <laughs> także no jak nie z tej, to z drugiej. Ale tutaj partia i tak się dosyć ciekawie rozwinęła, bo ja odszedłem na B cztery, żeby utrzymać tę presję. No więc on wieża G siedem osłabił, obronił skoczka, ale za to wkraczam teraz na E sześć i widać, że tutaj presja ze strony białego jest naprawdę całkiem zacna. No to Nakamura w swoim stylu się nie patyczkuje, leci tutaj na mnie G cztery, chce otworzyć linię G, dostać się do mojego króla, no ale cóż, to, to ja tutaj nie będę gorszy. Goniec C trzy, tutaj moim planem było prędzej czy później poświęcić na E pięć i kontrować na skrzydle królewskim, chociaż obiektywnie, obiektywnie to nie jest za dobre, no lepiej było zagrać król H jeden, żeby zejść tutaj z ewentualnych motywów po linii G. No ale tutaj urodziła się, u, urodził się w mojej głowie taki agresywny pomysł. No i on tutaj zbił, ja odbiłem wieżą, no i skoczek H cztery. To skoczek H cztery już mi tak wyglądało podejrzanie, no bo tutaj mam wieża H trzy z planem oddawania na H pięć. No tylko problem jest taki, że tutaj już miałem trzydzieści sekund na zegarze, ale tutaj już poczułem, że mam naprawdę realne szanse. No i w partii wieża H trzy przeciwnik, przeciwnik zbił tutaj skoczkiem. Moja idea była taka, że jeżeli zbiję wieżą, no to odchodzę na H jeden i teraz grożę wieża bije H cztery, z następnym król bije G dwa, a też pośrednio czaję się na jakieś ofiary na H pięć, no i też ciągle mam na uwadze skoczek bije E pięć, bo widać, że ten król czarnego odsłonięty. Natomiast niestety ta idea nie przechodzi, no bo skoczek G cztery i grożą widły, więc tutaj zbić nie mogę, bo raz, że te widełki, a dwa, że nawet hetman H cztery i tutaj po prostu mnie zamatuje.
jeżeli zbije. Także koncepcja była do kitu, ale okazuje się, że lepsze by było król F jeden. I teraz nie ma tych motywów matowych, a rzeczywiście wieża H cztery grozi. Także prawdopodobnie to Hikaru zauważył, czego ja nie widziałem, no i zdecydował się zbić skoczkiem. No to ja król H jeden i już tutaj jestem gotowy, żeby na H pięć oddawać, więc on zagrał F trzy. No i tutaj już czułem, że to musi być dobrze. Tutaj już byłem pewien, że ta pozycja jest świetna, bo nie ma bata, żeby ten król czarnego tak odsłonięty był w stanie się uratować. No ale tutaj wiadomo, ten zegarek odegrał kluczową rolę w tym momencie, no bo ja pionka po prostu zbiłem, on skoczek F cztery i tutaj broni, no i zagrałem skoczek bije E pięć, czyli to poświęcenie, z którym cały czas się czaiłem, żeby te oba moje gońce tutaj wkroczyły do akcji. No i tutaj głębsza zadymka się rozkręciła, ponieważ jeżeli on by tutaj zbił, no to goniec bije E pięć i jego pozycja jest bardzo niedobra w tym momencie, no bo ja biję na F sześć, biję na H pięć, no jego król w przeogromnych tarapatach, więc on tutaj zbił na H trzy, no i ja tutaj popełniłem błąd, bo tak w ułamku sekundy stwierdziłem, że oddam tutaj skoczka, żeby tego gońca jak najszybciej otworzyć. Okazuje się, że wygrywającym ruchem było skoczek F siedem z ideą taką, żeby po prostu zbić i teraz punkt F sześć trzeszczy najzwyczajniej w świecie. Odbijam na H trzy, wisi ciągle tutaj na H pięć, no i pozycja jest po prostu wygrana. No ale wiadomo, to, to jest blitz na trzy plus zero, więc ten czas, ten czas odgrywa po prostu kluczową rolę. E, więc tutaj w partii poszło skoczek D siedem. E, co ciekawe, on, on tutaj też popełnił błąd, bo mógł zagrać skoczek F dwa szach, bo ja teraz muszę zbić, no i po prostu skoczek D siedem. I tutaj idea jest taka, że nie ma hetman H pięć, no i tutaj po prostu pozycja czarnego jest, pozycja czarnego jest wygrana w tym momencie. Materialnie jest mocno do przodu. Ale w partii poszło skoczek G pięć i to jeszcze mi dawało szansę, gdybym tutaj zbił po prostu na F sześć hetmanem, no ale ja nie chciałem wymieniać hetmanów, odszedłem tutaj na E dwa. No i w tym momencie już mi się pozycja rozjechała, no bo ten król czarnego osłonio-, osłonięty z każdej strony, no i też dodatkowo czas mi się już tutaj skończył i w tym momencie, czy tam za chwilkę już się partia zakończyła, no bo tutaj takie na rachu ciachu robiłem ruchy, ale już nawet gdybym tutaj miał wieżę więcej, to bym nie wygrał, bo tam miałem pięć sekund na zegarze, no i tutaj już mnie e, już mnie Nakamura e, rozjechał. Tutaj po, po wieżę F osiem zdaje się, że się e, już poddał. Także ciekawa partia, były wzloty i upadki, ale widać, że od Hikaru no mocno odstaje. Jednak to jest zawodnik tam trzy dwieście czy trzy trzysta. Ja już w sumie nie, nie pamiętam, jakie on tam rekordy pobija, ale właśnie po pierwsze no bardzo szybki, bardzo dobry, także no ciężko tutaj jakiś podjazd znaleźć, ale już któryś raz pewne delikatne szanse w partii miałem, także myślę, że jeszcze jak z pięćdziesiąt partii zagramy, to jakieś zwycięstwo powinno mi się trafić, także na kolejnych turniejach będę oczywiście na delikwenta polował. Więc jeżeli podobało Ci się to nagranie, to e, daj znać, czy zdarzyło Ci się kiedyś grać z Hikaru. Ogólnie rzecz polecam środowe turnieje dla streamerów, tam gra bardzo dużo szachowych streamerów, no i zawsze jest szansa, żeby się zmierzyć z jakimś koksem. Także dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym nagraniu. Także pa pa!